Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj film krótki na temat zusu. Takie podsumowanie ostatniego filmu i trochę rozszerzenie tego tematu. ZUS Ruda Śląska, to jest już druga siedziba od kilkunastu lat. Wcześniej to było na przeciwnej stronie, troszkę wyżej, czyli naprzeciwko już do miasta. Szanowni Państwo, znajduję się teraz przed e, budynkiem zusu, Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Rudzie Śląskiej. O czym jest dzisiejszy film? Przede wszystkim o tym, że w lipcu tamtego roku założyłem firmę dlatego, aby otrzymać lokal na Galerię Klub Szachowy. Mimo że do tej pory ani grosza nie zarobiłem, muszę płacić składkę zdrowotną. Na szczęście składki społecznej nie. Ale o co chodzi? Mimo że pracując na umowę o pracę, z czegoś trzeba żyć. Drugą składkę zdrowotną muszę płacić, mimo że nic nie zarobiłem. Bo dopiero będę zarabiał po ukończeniu tego lokalu. Taki mały paradoks dla ludzi, którzy zakładają firmę jednoosobową, jeszcze próbują tam coś porobić, lokal przygotować i tak dalej, ale już otworzyli i potem zamiast jakieś wsparcie, to same problemy. Jak to mówią niektórzy politycy, wy nam nie pomagacie chociaż, ale przynajmniej nie przeszkadzajcie. Parę słów o ZUS. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, Miszka Artysta.